Siemanko, w kolejnym odcinku na kanale Gram Dziś. Dzisiaj sobie zagramy wyzwanie tylko z super małpkami, tylko na początku mnie nie stać, więc muszę postawić sobie normalną małpkę, potem mojego bohatera i potem super małpki będziemy stawiać. Widzimy się, jak będę już mieć bohatera. Dobra, postawiłem już bohatera, teraz powinno iść dużo, dużo łatwiej i zbieramy na pierwszą super małpkę. Jak będziemy już mieć pierwszą super małpkę, to będzie bardzo łatwo. Widzimy się za kilka minut. Jeszcze przed tym chciałem wam powiedzieć, że nie było filmików, dlatego że nie mogłem z powodu wyjazdu. Dobra, już prawie mamy pierwszą super małpkę.
Yeah!
I będzie fajnie, jak już będziemy mieli pierwszą super małpkę. Będzie nam dobrze już szło. Jeszcze chwilkę, poczekajmy, aż dwa balony przejdą. I pierwsza super małpka jest już postawiona. Teraz trzeba ją sobie poulepszać na super zasięgi laserowe wybuchy. Dobra, pierwsze ulepszenie już prawie mamy. Jest super zasięg. Teraz powinno iść bardzo, bardzo szybko. Ulepszymy sobie moją małpkę normalną.
Yeah!
czterysta dwadzieścia. Lepszy wzrok. I teraz zbieramy na epicki zasięg. Jak będziemy mieli epicki zasięg, to już prawie wygrana gra. Gramy do osiemdziesiątej rundy, więc może być trudno i z super małpkami. W sumie to bardzo trudno, bo to są super małpki, bardzo drogie małpki. To są super, oczywiście. Dobra, musiałem postawić alchemika, bo ludy mi się przedostają, więc nie było innego wyboru. Teraz już powinno być wszystko w porządku. Zbieramy jeszcze trzysta kaski.
Oui!
I chwila jeszcze.
Swarm deployed.
Nie, one nie biją ludów. Żebyście wiedzieli. I trzy, cztery, jest. Teraz przepraszam was, ale samochód jechał. Laserowe wybuchy teraz. Przepraszam za cięcie, ale musiałem coś zrobić. Zbieramy sobie powolutku.
Systems check.
Na... W sumie na co? Na laserowe wybuchy. To będzie idealne. W sumie to bardzo idealne. Za chwilę Moab, a ja mam ino jedną super małpkę. Przydałaby się z trzy. Każdą pod inną ścieżkę. Trzy, cztery, jest. Dobra. Teraz już powinno iść bardzo łatwo.
Swarm deployed.
To ulepszenie jest bardzo, bardzo dobre. Jak zbuduję jeden piąty tier, to będzie cud w osiemdziesiąt rund. Albo że zagramy free playa.
Drone power.
Dobra, teraz każdy widzi kamo.
Eyes up. Objective.
Więc powinno być już wspaniale.
No nadal te lidy. Hmm, co bym mógł zrobić na nie? Na pewno przestawię alchemika w to miejsce. A nie. Nie.
C'est la guerre!
No tak chcę kontynuować. No, żyjcie, życie z Bensami. Dobra, sprzedaję go i to już niepotrzebny mi jest alchemik, dlatego że on bije. Co bym chciał mieć na pierwszego Moaba? Na pewno kolejną supermałpkę w tym miejscu. I robimy pod cofnięcie i pod super zasięg. Będzie dobry. Na pewno. Zrobimy sobie robomałpkę z tej. Robomałpka jest już bardzo dobra. Sama bym może pokonała Moaba, ale nie wiem. Więc zbieramy sobie na epicki zasięg teraz. Teraz na cofnięcie trzy tysiące dwieście.
Tracking M O A B.
Dobra, Moab bez problemu padł. Gorzej będzie w Z B F B, ale to dopiero za dwadzieścia rund. To jeszcze długo. No i tak by był problem. Ale super małpki w sumie są mocne. Jak na tylko super małpki. Cofnięcie, a teraz ultrawizja. Ultrawizja. Ultrawizja kupiona. Teraz mroczny rycerz.
A great time.
To on będzie już dobrym ulepszeniem. W ogóle co on robi? A, zwiększa cofnięcie. To się przyda w sumie. trzy tysiące jeszcze powinniśmy zbierać w rundzie pięćdziesiątej, jeżeli dobrze obliczyłem. Albo nawet szybciej. Nawet szybciej. Nawet może za rundę zbieramy tutaj. Jeszcze inny tysiąc. No i mamy mrocznego rycerza. Jakbym go chciał przestawić w to miejsce. Bo on ma ogromny zasięg. Więc w tym miejscu się bardziej przyda. Teraz zbieramy na robomałpka. K. Oczywiście. Albo w tym miejscu. W tym miejscu będzie idealnie. Będzie widział wszystko prawie. Początek, koniec i prawie po, i ten. I będzie widział jeszcze środek. Jeszcze za chwilę mamy robomałpkę, to wtedy już na luzie wygramy. Jak mamy to, to teraz zbieramy na kolejną supermałpkę pod górną ścieżkę.
Tracking M O A B.
Plus środkowa chyba. Tak. To zwiększy zasięg.
Za chwilę mamy epicki zasięg i powinno już być mega dobra.
Oui.
Super małpka. Powinna mieć. Widzi to, dobrze. Ta ma najwięcej. To prawie wszystko bije. W sumie. To ma nawet nie dwieście balonów. Jak będziecie chcieli kolejny odcinek na przykład z inną małpką, to napiszcie w komentarzu. Na przykład z oprócz banana farmy i wioski. To bym musiał mieć więcej. Aha. Nic nie wzięliście. Niby coś. Dobra, mamy prawie plazmowe wybuchy. To już jest bardzo dobre. Mi się wydaje, że samo by się przeszło Moaba. Ale nie wiadomo, ale nie wiem. Albo postawię kolejną robomałpkę. To będzie dobry pomysł. Bardzo dobry. Dobra.
Swarm deployed. Weapons hot.
Stawiamy nasz... On jest dobry.
Hey.
Zwiększmy mój poziom.
Yeah.
Mojemu bohaterowi. Mamy już prawie sześćdziesiątą rundę. Zobaczmy, jak sobie poradzę. Oby poszło dobrze. Bardzo dobrze. Leci.
Weapons hot.
Easy. Łatwo, łatwo z nim. Za chwilę sześćdziesiąta trzecia. Zobaczymy, jak sześćdziesiąta trzecia sobie poradzimy z trzema supermałpkami.
Drone power.
Postawię jeszcze jednego rycerza. Za chwilę nie będzie stać. Dobra, sześćdziesiąta trzecia już za chwilę. Trzy, cztery, idzie. No, halo. Dobra, mamy już sześćdziesiątą trzecią rundę. Jak sobie poradzimy? I leci. Dobrze. W tym miejscu. Super zasięg. Teraz epicki zasięg na za chwilę i jest. Dobra. Teraz na cofnięcie zbieramy. trzy tysiące. Więcej tej super małpki. Nie, nie ulepszenie. Piękne.
Weapon. Swarm deployed.
Super małpka to jest najlepsza wieżyczka w tej grze chyba. Ostatnio sobie robiliśmy z Beast Handlerem, pogromcą bestii, inaczej zwanym. I on był dobry bardzo. Prawie do ostatniej rundy przeszliśmy, ale się nie udało. Możecie obejrzeć, jak nie widzieliście. Nie zmuszam. Nie, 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 nie. Dobra. To od razu sobie kupię.
Oui.
To. Idziemy po epicki zasięg. Teraz tysiąc, szybko. Dajcie. I już mam prawie. Dobra, już jest. Teraz zbieramy tysiąc dwieście na ultrawizję i będzie już ok.
Dobra, mamy już na ultrawizję. Teraz mroczny, mroczny rycerz sześć tysięcy. Może być ciężko uzbierać, albo w sumie mogę sprzedać jedną super małpek pod robomałpkę. Mogę sprzedać, ale nie zrobię tego. One też dają kryty.
Yeah.
A to, to są dobre te kryty bardzo.
Weapons hot.
Stawiamy to. Dobra, za chwilę już mam na mroczny, mrocznego rycerza. Sorki. Trzy. Jaski. Dobra, teraz go przemieścimy w to miejsce, w to miejsce. I teraz już sobie sami poradzą. Ecjon też ma dużo.
Objective? Weapons hot.
Najwięcej ma ona. Prawie sto tysięcy. I zbieramy na kolejną supermałpkę. I gdzie możemy postawić? Nie postawić, tylko jak ją ulepszyć. Pod robomałpkę ulepszymy. Tak jak te dwie robomałpki.
Yeah.
W sumie pięć rund nie zdążę pewnie, ale chociaż tyle, żeby była. Pięć super małpek mamy. Nie wiem, czy to sobie aż tak poradzi. Na pewno sobie poradzi z osiemdziesiątą, ale czy siedemdziesiątą ósmą? Nie wiadomo. To ta runda jest trochę trudna. Przyznaję. I się obawiam.
Tracking B F B.
Za chwilę już mam. Po tej rundzie już będę miał. Jeżeli dobrze będzie. Tak, mam. I leci. Dobra, łatwo. Easy. Tylko jeden taki rush. Mało. Dwie rundy do końca. Nie wiadomo, czy sobie poradzę jeszcze.
Hey.
Używam helikopterka mojego.
Weapons hot. Swarm deployed.
No. I za chwilę będzie osiemdziesiąta. Bardzo mało czasu mi zajęło, jak na osiemdziesiąt rund z super małpkami.
C'est beau.
Będzie za chwilkę już robomałpka. I ona już wszystko zrobi sama. Te robomałpki. Dobra. Mógłbym kupić Tek Terrora, jakbym sprzedał te trzy. W sumie jakbym w to bym może mógł mroczny, mroczny mistrz.
Tracking B F B.
Prawie by było. Dobra, leci. Używamy wszystkiego.
Weapon. Swarm deployed. Tracking Z O M G.
Dobra, udało się. Dom. I papa, widzimy się w kolejnym odcinku na kanale.